Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tym znanym pozdrowieniem, które brzmi w naszych uszach od lat dziecinnych, przecież w tym środowisku tej szerokości geograficznej naszej ojczyzny tak się ludzie pozdrawiali, spotykając się w domu, gościnnie i okazyjnie. I bardzo się cieszę, że tym pozdrowieniem mogę pozdrowić Was w tej pięknej świątyni, która jest zewnętrznym wyrazem Waszej wiary, nadziei i miłości, przynależności do wspólnoty chrześcijańskiej, do Kościoła katolickiego. W tych cegłach, które pamiętam, jak były robione, jak były wypalane, w tych wszystkich wątkach architektonicznych i w polichromii wyrażona jest wiara tego środowiska, pokoleń, które już odeszły do wieczności, po wieczną nagrodę i po to, aby stanąć przed Panem życia i śmierci, sędzią sprawiedliwym. My dziś w tę uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego gromadzimy się w tej pięknej świątyni, aby złożyć Bogu ofiarę uwielbienia, dziękczynienia, przebłagania i prośby. Dziękczynienia za misję zbawczą, jakiej dokonał, za to wszystko, co dwa tysiące lat temu miało miejsce w Ziemi Świętej, o czym tak pięknie możemy dziś czytać w zapisach Pisma Świętego na jego kartach. Kiedy śledzimy treści tych zapisów, odnosimy wrażenie, jakbyśmy tam na miejscu byli. A co więcej, wydaje nam się czasem, że jest jak gdyby ten opis aktualnie żywy, jak gdyby na naszych oczach miał się odbywać. Pamiętamy pewne ślady takich procesów, jakie były przeprowadzone na Jezusie Chrystusie, na wielu naszych braci i sióstr, którzy już też odeszli do wieczności. Pamiętamy, jak łatwo w pewnym okresie historii naszej ojczyzny i tego środowiska można było znaleźć podejrzanych o przestępstwo, o naruszenie porządku publicznego, wymyślone czasem oskarżenia, przestępstwa. To wszystko jak gdyby to, co za czasów Jezusa Chrystusa się działo, jak gdyby zostało skopiowane przez tych, którzy wcale Pisma Świętego nie uczyli, ale te treści, które tam są zapisane, jak gdyby odtwarzali poprzez procesy fikcyjne. Pamiętamy, ja to pamiętam jako dziecko, jako student, proces kapłanów krakowskich, fikcyjne zarzuty i oskarżenia, bo chodziło o to, żeby tych klechów upokorzyć, żeby im tutaj wlać trochę oleju do głowy i tak dalej. Pamiętamy i te hasła: mamy pługi i traktory, pniemy świat na nowe tory, w oparciu o biedaka w zjednoczonym ze średniakiem, walcz do ostatniego z kłakiem. Ja te rzeczy pamiętam z okresu licealnego i nie zapomniałem, przypominałem naszym rządcom, już następcom w Warszawie, kiedy przyjechałem tam do pracy i pytałem, czy pamiętają te hasła. No więc było zakłopotanie. Nawet nie chcieli odpowiedzieć na pytanie, kiedy zdawali maturę. A ja mówię, a ja wam powtórzę pytanie, jakie miałem na maturze. Czego się mamy wstydzić? Żyliśmy przecież w tej ojczyźnie, która jest ojczyzną nas wszystkich. Po co mówię to wszystko? Po to, że ten proces Jezusa Chrystusa i ten wyrok i to wszystko, co się stało przed Jego śmiercią, jak gdyby kopią w naszej pamięci utwierdziło się i nam nie trzeba tłumaczyć tego ducha, jaki panował na procesie Jezusa Chrystusa, bo te, przynajmniej moje pokolenie, jeszcze pamięta tego rodzaju styl procesowania, oskarżania, udowadniania winy fikcyjnej i tak dalej, i tak dalej. Cieszę się więc, że dziś w to święto Zmartwychwstania Pańskiego razem z wami mogę podziękować tej świątyni Owoc pracy ludzkiej, waszych przodków i was samych, która obrazuje przeszłość w różnych okolicznościach życia codziennego, ale wyraża ona ich wiarę, ich przywiązanie do Ewangelii i świadczenie swoim życiem takim, jakie było, skromne, czasem biedne, ale przekonania pełne. I dziś cieszymy się, i ja w dzisiejszej mszy świętej o nich wszystkich pamiętam. W tej świątyni, a raczej na tym placu, gdzie jest ta świątynia, stała świątynia drewniana. Ja ją pamiętam jeszcze jako dziecko, bo tutaj moi rodzice brali ślub i często przyjeżdżałem z nimi i na uroczystości patronalne. Pamiętam nie z historii, bo <clears throat> nie studiowałem specjalnie z historii tego, tej miejscowości, ale życie tego uczyło. Pamiętam księdza proboszcza Dąbrowskiego, księdza proboszcza Midurę, księdza Jana Kiełbasę, siostry zakonne tutaj pracujące z matką Celiną, która wywodziła się z tej parafii i przykładnie rozbudowała to zgromadzenie w wymiarach światowych. Miałem szczęście uczestniczyć w podróżach papieskich, między innymi do Boliwii, gdzie siostry dębickie służebniczki pracują nie tylko w Boliwii, ale w innych także krajach i dają świadectwo tego środowiska i tej wiary i tego wszystkiego, co tu nabyli w tych warunkach, w jakim wypadło im żyć. Dziś wszystkich obejmujemy wdzięczną modlitwą i dziękujemy Panu Bogu za to, że dał im moc ducha taką, która wyraża się, jak powiedziałem już, w tej świątyni, w tym wszystkim, co tu widzimy, niezaplanowane i wystudiowane za biurka. To jest wyraz zewnętrzny ich wiary, ich miłości, ich nadziei i tych wartości, które w sposób taki, jak umieli, nam przekazali. I za to im dziękujemy. Dziękujemy Panu Bogu za to, że ich w ten czas swoją łaską ubogacił i że dochowali wierności do końca. Kiedy byłem w Warszawie przez kilkanaście lat, chodziłem na cmentarz. <clears throat> Tam w, las, w lesie, gdzie więźniowie Pawiaka zostali pochowani. Między innymi tam znajduje się Grób chrzestnego, bo tak go tutaj nazywali ludzie w tej miejscowości, w tej parafii, który kochał tą miejscowość, który był symbolem zewnętrznym tych wartości ludzkich, humanitarnych i także naukowych, które nabył na początku tu, a później rozwijał wspólnie z rektorem Uniwersytetu <clears throat> Jagiellońskiego Pigoniem i tworzył tak zwane teatry ludowe. Był w tym względzie bardzo wiernym i oddanym sługą tej kulturze i zatroskany o to, ażeby nie zaprzepaścić ją. Te uroczystości weselne, które jako dziecko, i myślę, że nie tylko ja, masa ludzi tutaj, która sięga pamięcią wstecz, to wszystko, co było poprzedzone wyprowadzeniem czy przywiezieniem do ołtarza pańskiego w świątyni tamtej starej i tej nowej, to wszystko znalazło wyraz w ich pracy, w nadaniu tym ludowym piosenkom, tym wszystkim ceremoniom, czy to przed ślubem, czy po ślubie, czy przy wykupywaniu tego bukietu ślubnego, czy też tak zwanych poprawinach. To wszystko razem wzięte nadawali temu wyraz naukowy, artystyczny, tak jak to zresztą zrobił Wyspański w książce pod tytułem Wesele. Z perspektywy czasu, kiedy spotykamy się w innych środowiskach bytowania ludzkiego, widzimy, jak ci ludzie, którzy torowali nam drogę bytowania i troszczyli się o nas wszystkich, abyśmy, a przynajmniej dzieci, żeby żyło się im lepiej. Takie wypowiedzi były na ustach naszych rodziców, naszych dziadków. Dzisiaj ich obejmujemy wdzięczną modlitwą i tych, których wymieniłem, i tych, których myślą obejmujecie wy i ja. I tu w czasie tej rezurekcyjnej mszy świętej składamy ich ofiarę pracy i <clears throat> rąk ludzkich i ziem, płodów ziemi na tym ołtarzu, prosząc Boga, aby przyjął naszą modlitwę jako akt dziękczynny, jako ofiarę wdzięczności za to, co wnieśli w kulturę duchową i religijną i codzienności ludzkiego bytowania w to środowisko, które powinniśmy szanować, ubogacać naszymi przyczynkami do tego, ażeby to środowisko i ta kultura ludu wiejskiego nacechowana głęboko wiarą, miłością do Boga. Święty Jan Paweł drugi często nam mówił, tam kiedy już został papieżem, mówi, jak nie masz pomysłu, jaki temat swojego kazania obrać, otwórz śpiewnik Siedleckiego. Tam są pieśni pasyjne, przeczytaj, zobaczysz, ile myśli twórczych, ile myśli Bożej modlitwy, nie wyartykułowanej już poetycko, ale tak po ludzku będzie ci do głowy się cisło. I muszę powiedzieć, on tym żył, on nam dawał przykład, jak należy doceniać wartości chrześcijańskie i te wartości, z których my wyrastamy. Dziś cieszę się bardzo z tego, że w tej świątyni, do której przyjeżdżałem z rodzicami na odpusty, a później, kiedy otrzymałem nominację do Warszawy do pełnienia funkcji reprezentanta Stolicy Apostolskiej, tu pierwsze kroki w tej świątyni były i na tej plebanii go gościnnego księdza Kiełbasy. To wspomina się z wdzięcznością i zamienia się to wszystko w modlitwę. I wszystkich tych ludzi, którzy go wspierali, i innych kapłanów, których wymieniłem i nie wymieniłem, w tym, żeby to środowisko chrześcijańskiej kultury wyrosłej z tajemnicy zmartwychwstania, bo przecież pamiętamy zapis jednego z bardzo wielkich synów Kościoła, który napisał: gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, na próżno by była nasza wiara. Dziękujmy Panu Bogu w dniu dzisiejszym, w czasie tej mszy świętej, za zmartwychwstanie, za to świadectwo, które inspiruje, mobilizuje, a zarazem stanowi wdzięczną ofiarę złożoną Bogu za misję zbawczą świata i za to wszystko, co z tą misją zbawczą jest połączone, za wszelkie dary Ducha Świętego, za wszelkie łaski płynące z tajemnicy zmartwychwstania, z których możemy korzystać poprzez uczestnictwo w sakramentach świętych.
Niech tych kilka słów, bo nie chcę przedłużać tego naszego liturgicznego spotkania, niech się nasza wdzięczność Panu Bogu wyrazi w dobrych, wdzięcznych myślach. Proszę pamiętać, że nie potrzeba masy słów wyszukanych. Wyraż-, wystarczy to wewnętrzne nastawienie wdzięczności, które Pan Bóg lepiej odczytuje, aniżeli takimi czy innymi mniej lub bardziej nieudolnymi słowami potrafimy to wyrazić. Niech nasza dzisiejsza msza święta rezurekcyjna, która jest aktem dziękczynienia za misję zbawczą Jezusa Chrystusa, będzie także aktem wdzięczności za wszystko to, co na naszej drodze życiowej i naszych przodków, o którym tutaj mamy obraz świadectw zawartych w obliczu tej świątyni, w której się znajdujemy, będzie aktem szczerej, wdzięcznej modlitwy. O to proszę i to przyrzekam, że ta msza święta tak w moim wnętrzu i myśli i sercu i w moim duchu będzie się wyrażało. Szczęść Wam Boże, wesołego Alleluja i miłych, radosnych, zdrowych świąt życzę.